Cześć kochani, witam Was w kolejnym vlogu. E, dzisiaj mam dla Was e, dużo pogadanek na różne tematy. Stwierdziłam, że warto taki film nagrać, e, bo o wiele rzeczy mnie ostatnio pytacie e, i chciałabym to zebrać w jedno miejsce. Dlatego postanowiłam, że dzisiaj nagram dla Was vloga. Ja się dzisiaj za bardzo nigdzie nie wybieram, idę tylko do Biedronki, no nie będę Wam kręcić, jak robię zakupy w Biedronce. <laughs> Natomiast jak wrócę, to ogarnę się, zjem coś i na pewno wtedy sobie siądę i pogadam do Was na te różne tematy, o które mnie pytacie. Między innymi o ombre, o tatuaż, który planuję, a także o hybrydach. Więc oglądajcie dalej. Słuchajcie, wróciłam. Pokażę Wam, co kupiłam. <laughs> Nie ma tutaj nic nadzwyczajnego, ale stwierdziłam, że pokażę Wam. Więc tak, bardzo lubię tą tortillę pszenną. Były też takie ciemniejsze, jakieś pełnoziarniste bodajże. Natomiast teraz ich nie ma w ofercie, więc kupiłam tą. Kupiłam też sałatę masłową i, i, i jogurt naturalny. I kupiłam sobie loda. <laughs> I co ja tu jeszcze mam? Yy, serek. Yy, stwierdziłam, że sobie zrobię tortillę. Mam jeszcze mięso, filet z kurczaka. Yy, odmrożę sobie. No i tak jak widzicie, mam jeszcze, o, pomidorki, więc to nie <laughs> będzie tylko sałata, mięso i serek. Bo właśnie stwierdziłam, że sobie dam troszkę tego sera, że chciałabym, żeby to było takie bardzo pożywne. A później mogę do kanapek czy, czy jakąś sałatkę zrobić z tym serkiem, też go bardzo lubię. <laughs> Więc takie zakupy z, z Biedronki. Oczywiście mam materiałową torbę, zawsze staram się brać materiałową. Jest to i wygodniejsze, i torba wielokrotnego użytku, no i dbamy o nasze środowisko. Więc jestem gotowa, troszkę się pomalowałam, ale też nie za bardzo. I umyłam włosy, bo, bo były niefajne. Ale też nic z nimi nie robię, mam nadzieję, że Wam to nie przeszkadza. Zresztą to jest vlog, więc umówmy się, siedzę w domu, to po co będę się nie wiadomo jak stroić. I chciałabym właśnie zacząć od włosów, bo ostatnio dostałam zapytanie, jak zrobiłam ombre, jak uzyskać taki efekt. I powiem Wam, że to naprawdę nie jest żadna filozofia. Ja kupiłam zwykły rozjaśniacz z Joanny, rozrobiłam go sobie w pudełeczku, tak jak jest napisane na opakowaniu, i pędzelkiem go sobie nałożyłam po prostu tak, jak uważałam, do tej wysokości, do której chciałam, i na sam dół dałam najwięcej tego rozjaśnia- rozjaśniacza. I powiem Wam, że ja zrobiłam tak. Najpierw nałożyłam tutaj na wszystkie włosy, podzieliłam je sobie na jakieś tam części, żeby to wszystko <laughs> miało ręce i nogi, żeby mi się porozjaśniały też tutaj i spod spodu, i na górze, i wszędzie. I trzymałam je jakieś dwadzieścia minut. Później jak spłukałam ten rozjaśniacz, to jeszcze sobie nałożyłam troszkę na końcówki i tam, gdzie widziałam, że nie rozjaśnił się tak, jakbym chciała. I też trzymałam może dziesięć minut.
Więc no, trzymałam krócej niż jakby jest na opakowaniu, bo tam jakby pierwszym razem to się trzyma czterdzieści w ogóle już i tyle, już nie powinno się w ogóle później nakładać. Więc ja powiedzmy, że trzymałam trzydzieści minut, ale jakby z takimi przerwami i też nie na, na wszystkie włosy, więc no niektóre miały po dwadzieścia minut, niektóre trzydzieści. I dlatego wyszedł taki delikatny efekt. Gdybym trzymała dłużej od razu, to pewnie wyszedłby troszkę jaśniejszy efekt, <laughs> że tak powiem, troszkę jaśniejsze byłyby te włosy na końcach, ale stwierdziłam, że nie chcę ich przepalić, nie chcę ich zniszczyć. I dlaczego zdecydowałam się na takie farbowanie, rozjaśnianie w domu? Dlatego, że już robiłam włosy ombre u fryzjera i nie dość, że dużo płaciłam, to i tak one mi się później wręcz wykruszały. No mówię Wam, ja czesałam włosy i czułam, że one mi po prostu tak jakby, nie wiem, jakby mi się odłamywały, więc bardzo, bardzo były zniszczone. Nie wiem, jakich produktów używała ta fryzjerka, ale chyba nie najlepszych, <laughs> więc rozjaśniacz z Joanny jak na razie lepiej mi się sprawdza. Jak widzicie, no to nie jest nic trudnego, ja na to poświęciłam wieczór. Oczywiście ja Wam polecam y, poprosić kogoś o pomoc, żeby mógł nałożyć ten rozjaśniacz równiutko i tak dalej, bo ja tutaj z tyłu wiadomo to nie widziałam za bardzo. I na przykład pod spodem wiem, że mam jaśniejsze <laughs> włosy niż na wierzchu. Więc y, no najlepiej jak Wam ktoś pomoże. Ja akurat byłam wtedy sama i miałam jakiś taki kiepski humor, stwierdziłam, że muszę coś dla siebie <laughs> zrobić, no i zrobiłam sobie ombre. Wiecie co, ja mam naprawdę jakieś fazy, że ja, ja uwielbiam zmiany i ja bardzo często na przykład y, przemeblowuję pokój, y, <laughs> ale jak już nie mam ja, w jaki sposób przemeblować, czy już po prostu każda opcja była wykorzystana, no to wtedy robię coś innego i wariatka ze mnie. W każdym bądź razie, y, to jeżeli chodzi o włosy. Słuchajcie, zrobię sobie kawy i zaraz wracam, bo <laughs> zaraz chyba zasnę. Y, powiem Wam, że pogoda jest beznadziejna, jest szaro, buro, ponuro, ale y, któraś z Was pisała mi na Instagramie, że ma być dwadzieścia osiem stopni, po prostu czekam na tą pogodę, y, naprawdę. Ja, wiecie co, ja ogólnie bardzo lubię jesień, ale za szybko <laughs> przyszła w tym roku. Może to nie jest jeszcze jesień, no ale jest już taka pogoda, że po prostu odechciewa się wszystkiego, więc ja idę robić y, kawę i zaraz wracam. Słuchajcie, kolejna sprawa, o której chcę Wam powiedzieć, e, a w zasadzie pokazać, e, to moje dary losu. E, odezwała się do mnie Magda i napisała, że wyśle mi paczuszkę i chciałabym Wam pokazać, co ja tutaj mam. Zresztą zobaczcie, jaki fajna, jaka fajna reklamóweczka z wąsami. E, więc tak, mamy tutaj wizytóweczki, <laughs> bardzo fajne. E, i bransoletki. Generalnie Magda robi takie rzeczy, wiecie, handmade, e, różnego rodzaju, różne kolorki i tak dalej. Ja tutaj mam naprawdę duży wybór e, i będę sobie nosić, bo powiem Wam, że już bardzo dawno w ogóle biżuterii nie kupowałam. Jakoś tak zaniedbałam, zresztą widzicie, że ja nic nie mam na rękach dzisiaj, naprawdę.
Nie wiem, co się ze mną dzieje. Pamiętacie na początku y, moje zdjęcia na blogu, jeżeli śledzicie mnie jeszcze, śledzi, śledzicie mojego bloga. Boże, to ja miałam na każdym palcu pierścionek. Ja, <laughs> to już było do przesady, ale ja uwielbiałam biżuterię. Teraz jakoś zaniedbałam to, nie wiem czy... Nie wiem dlaczego w zasadzie. No ale teraz mam okazję nosić. Więc słuchajcie, tu mam taką bransoletkę e, skóra węża z jakąś taką blaszką. E, fajna, bo ona będzie taka uniwersalna. Do beżowych rzeczy, do czarnych. Więc to jest fajna sprawa. Kolejna taka kolorowa, potrójna z motylkiem. Kolorki takie trochę wakacyjne, żeby jeszcze zachować wakacje na chwilę chociaż. E, następna z jakimś kotem dzikim. Zobaczcie. O, też fajna. Telefon, zaraz wracam. No, to odpoczywaj. No, może być. No. Dobra, no to fajnie. <laughs> No pa. Już jestem. Pokazuję dalej. E, kolejna. E, żółta z taką babeczką zieloną. Powiem wam, że to jest fajne, bo to jest takie <laughs> mięciutkie. Ja to... O Jezu, jakaś ta... Ja to, to zaczęłam tak dotykać i myślę, Boże, czy ja tego nie zepsuję? Też taka fajna babeczka. E, I jeszcze mam dwie. E, tutaj taka love na granatowym tym. W ogóle powiem wam, że nie wiem, czy ja to ubiorę na rękę. A może ubiorę? <laughs> Zobaczymy. E, I ostatnia taka miętowa. Miętowa z tym, to na pewno ubiorę. Zobaczcie, fajnie wygląda. Swoją drogą tutaj będzie tatuaż, to wiecie, będzie fajnie wyglądać. Słuchajcie, jestem w lesie, stwierdziłam, że przejdę się, e, trochę pospaceruję, pooddycham świeżym powietrzem. E, ostatnio jak byłam w lesie, to prawie nadepnęłam na węża. Powiem wam, że tak się przestraszyłam, że uciekłam od razu. Jeszcze byłam e, z moim Kubą. To po prostu on się też przestraszył, czy mnie przypadkiem nie ukąsił. Sprawdzaliśmy od razu, czy, czy wszystko gra. Ale wszystko było w porządku, więc o tyle dobrze. Ech, no idę sobie, spaceruję. Lubię ten las tutaj <laughs> koło mnie. Jest taki spokojny. Chociaż trochę ludzi dzisiaj widziałam, więc, więc może ktoś mnie spotka, może nie. Nie za bardzo <laughs> lubię, jak nagrywam i ktoś się patrzy, bo to tak śmiesznie wygląda, idzie i z kamerą. Jeszcze mam tą, e, jeszcze ja mam, e, ja to nazywam pałka, wiecie, że do przedłużenia, żeby, nie, żeby moja twarz nie była tak blisko, tylko żebym mogła nagrywać e, tak troszkę dalej. No ale w każdym bądź razie fajnie tak <laughs> sobie pospacerować. No i mam jeszcze dwie kwestie do obgadania z wami.
I może powiem o jednej z nich, a mianowicie o hybrydach. E, zaraz Wam tutaj wstawię, e, jak wyglądają moje hybrydy aktualnie, bo e, właśnie robiłam niedawno u koleżanki e, takie paznokcie nude z efektem syrenki na serdecznych palcach. E, bardzo jestem zadowolona z tego efektu, ale stwierdziłam, że chcę sama spróbować i mam zamiar kupić sobie lampę, mam zamiar kupić sobie lakiery. E, postanowiłam, że postawię na semilac, bo wiele osób mi poleca. E, mi poleca, wszystkim poleca na YouTubie i tak dalej. Dlatego stwierdziłam, że to będzie najlepszy wybór. No i znalazłam sobie cały zestaw na Allegro i mam zamiar sobie niedługo kupić. W ogóle powiem Wam, że ja mam teraz niedługo urodziny i to dwudziesty piąty, dla mnie to jakaś taka ważna dosyć data. I sobie robię tyle prezentów, że głowa mała. Mam zamiar, mam zamiar właśnie kupić sobie te hybrydy. Oprócz tego e, no robię też tatuaż, o czym w ogóle zaraz Wam powiem. Ok, i kolejna sprawa to właśnie tatuaż. E, jeżeli śledzicie mnie na Instagramie, to wiecie, że zapisałam się już na tatuaż, mój pierwszy w życiu tatuaż. E, powiem Wam, że ja generalnie mam już upatrzonych kilka wzorów. Mam nadzieję, że wszystkie uda mi się zrealizować. Nie są to bardzo duże tatuaże. E, głównie są to naprawdę takie małe wzory. E, no w różnych miejscach chciałabym sobie zrobić. E, myślę, że nie będę mieć rękawa ani nic z tych rzeczy. E, natomiast no, jest kilka wzorów, które bardzo mi się podobają, e, które mają znaczenie bardzo duże dla mnie, ale chociaż powiem Wam, że ja nie uważam, że każdy tatuaż musi mieć znaczenie. E, niektóre po prostu ładnie wyglądają i też jest to fajne. Natomiast e, tym razem zdecydowałam się na tatuaż na nadgarstku. Będzie to napis, natomiast czcionka jest e, przeze mnie wybrana taka, żeby nie do końca był on czytelny, przynajmniej nie dla każdego. Wiecie, jak ktoś przejdzie koło mnie na ulicy, no to myślę, że nie rozczyta, co tam jest napisane. Natomiast ja będę mieć napis, będę wiedziała, co tam jest napisane. Komu powiem, to też będzie wiedział. Wam na pewno powiem. Zresztą mam zamiar zrobić filmik, tak? Dlaczego taki tatuaż? Też myślę, że powiem trochę o bólu, powiem trochę o cenie, powiem też o salonie, w którym byłam, jeżeli będę zadowolona. Polecę lub nie polecę, tak? Nie jest to nic sponsorowanego, nie bójcie się. Robię to za własne pieniądze, więc tutaj będzie w stu procentach moja szczera opinia. No i powiem Wam, że nie mogę się doczekać, bo udało mi się zapisać w moje urodziny, więc mam nadzieję, że, że będzie fajnie, że wszystko uda się tak, jakbym chciała, po mojej myśli. Ja już wracam, idę zrobić jakieś jedzenie do domu. <laughs> Powiedzcie, co sądzicie o vlogach z lasu, jak Wam się podoba, to dawajcie łapkę w górę.
Jedzonko zrobione, zawijam i jem. Słuchajcie, więc to by było na tyle. Kończę dzisiejszego vloga. Mam nadzieję, że się Wam podobał. Oczywiście dawajcie łapki w górę, jeżeli tak. E, czekam na Wasze komentarze i na nowe subskrypcje. E, no i oczywiście pozdrawiam Was serdecznie.